Gazetki, lody, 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 gazetki! Gazetki, lody, ciasteczka, ciasteczka, lody.
A co to za hałasy u mnie przed domem? Co to ma znaczyć?
O, cześć sąsiad!
Co ty? Czekaj, bo nic nie wiem. Co za debil posadził krzaki przed moim domem?
Cześć Szarikan, chcesz pomóc mojej małej spółce?
A, to chyba ja.
Sprzedajemy gazetki dla gorących mamusiek.
Że co ty sprzedajesz?
Gazetki dla gorących mamusiek, jeszcze są lody dla ochłodzi. Bo tak.
Lody dla gorących mamusi i myślisz, że ja jestem twoją grupą docelową, której chcesz sprzedać?
Nie, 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 nie. Nie, cześć.
A,
Cześć.
no cześć. Dobra, słuchaj mordo, ogólnie sprawa jest taka. Nie kupuję zwykłego bubla, jak chcesz to możesz mi pokazać tą...
Z prenumeratą jest taniej.
Ale w dupie mam tą całą problem. W ogóle co ty tu robisz?
Ale...
Co ty tu robisz? Kiedy tu autostradę postawili mi przed domem?
Jak to co? A!
Co ja przespałem ostatnie 20 lat? Gdzie ja się obudziłem teraz w tym momencie?
No jak to nasze miasto jest sąsiad?
Co to za miejsce?
Widzisz ten dom naprzeciwko? Pamiętasz, ja tam mieszkam. Bo to Eneba, tańsze gierki. Turururu, link masz w opisie, wbijaj, bo taniej kupisz giereczki. Uuu. A w roku szkolnym trzeba się odstresować, pamiętaj. Pam, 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 link w opisie. Koniec intra sponsorowanego.
No i to jest smutna właśnie wiadomość. Ja myślałem, że ciebie w końcu wzięli i zamknęli gdzieś w jakimś poprawczaku albo coś, a ty teraz mi tu jeździsz. Weź, w ogóle wiesz co? Wiesz co? Spieprzaj z mojego podwórka!
Nie!
W tym momencie!
A!
Już!
Nie!
Spieprzaj!
Nie! A!
Wynoś się! Wynoś się z mojego podwórka!
Nie! Nie! Zostaw mnie!
Ała.
Ha, nie trafisz mnie! Ha, ha! Ha, ha!
Coś innego.
A! Ała! A! A!
<laughs> O, no i tak się załatwia sprawy z sąsiadami, kurde.
A! Mój lowelek!
No lobelek, w dupie se wsadź ten lobelek twój.
Ech,
Mi dupę zawracasz.
jadę nim. Ale sąsiad, no weź, pomóż młodemu biznesmenowi się od... Ała, ała, ała.
Słuchaj, dobra.
No i po lowelku.
Ej, po lobelku. O.
No przecież, ała!
Ty, przecież ty robisz niebezpieczne warunki na drodze.
Przestańcie mnie bić!
Co ty robisz w ogóle? No ludzie będą mieli wypadek zaraz przez ciebie. Chodź tutaj do mnie.
Dobra, tak jak rodzice uczyli.
Chodź tu do mnie.
Lewo, prawo, lewo. Nie, dobra. Raz, dwa,
Ty jesteś bardziej specjalny niż... Dobra, nieważne.
a. No to kupisz gazetkę?
Ach, dobra, kupię tą pieprzoną gazetkę, tylko dasz mi spokój?
Nie.
Aha, no to nie kupię w takim razie.
No i dobra, to tak, prenumeratę musisz wziąć na rok.
Albo wiesz co? O. Dobra, możemy się zamienić, bo wiesz, ja prowadzę biznes komputerami, więc jakbyś chciał taki, wiesz, pro gamingowy komputer, taki z Fortnite'em jako system operacyjny, to dawaj mi znać, to ci mogę taki załatwić.
Ale ty mi wisisz jeden komputer za reklamę ostatnią. Jeszcze go nie dostałem.
Za tą reklamę? Po tej ostatniej reklamie mam spadek w ogóle oglądalności minus 30%.
Właśnie dlatego zmieniłem pracę.
Taką zajebistą reklamę zrobiłeś.
Na co?
Bo zrobiłem, ja sprzedawca gazetek dla gorących mamusiek.
Sprzedawcę lodów?
Wiesz, gorące mamuszki.
Ale ty próbujesz to sprzedać dziecku! Jak możesz to dziecku w ogóle proponować coś takiego?
Normalnie.
<laughs>
Musisz, no co, masz tylko matkę? Przecież co, masz tylko ojca? Więc kupujesz, dajesz go...
Mam dwóch tatów. Mam dwóch ojców.
O, a to może, ale to...
My jesteśmy prospołeczną, supernowoczesną rodziną, to nie wiesz o tym?
Ale no to skoro masz dwóch ojców, to też, to tam też są treści dla samotnych ojców.
Oni no właśnie, oni nie lubią za bardzo kobiet, nie? Oni mają jakiś taki efekt, defekt, nie wiem.
Ale tam są... Ale tam jest pół na pół, tam jest dla wszystkiego po prostu. No nie wiedziałem, że nie masz ten...
Mamuśki z siusiakami?
Wszystko. Nasz klient, nasz pan.
Dobra, nie było tego. Dobra, nie było tego, family friendly content miał być, zapomniałeś. Dobra, słuchaj, to jest mój dom. A zresztą ty to już wiesz pewnie, tak? I tego progu nie wolno ci przekraczać tego progu, to jest mój dom.
Byłem tutaj.
Twój dom jest po drugiej stronie, także chyba pomyliłeś sobie ulicę.
Uuu.
Ej, gdzie ty idziesz? Halo, co to jest? To jest mój...
Uuu.
Zostaw to, to jest mój wentylator 3000.
Ale wentylator!
On nie służy do tego, żebyś ty na nim latał teraz. On mi tu chłodzi powietrze na zewnątrz, rozumiesz?
Ale powiedziałem, że nie mogę progu przekroczyć, a jak przekroczę...
<laughs> Gdzie? Gdzie? Gdzie?
Jestem na ulicy, nic mi nie jest!
Co? Co? O!
Szarika, no ale ty lecisz!
<laughs> Ła!
Ała!
Ła!
A!
Kupuję od ciebie całą roczną pnerumeratę za ten kamień.
Ale to ja potrzebuję pitos.
Szlachetny kamień. To jest szlachetny kamień. Cicho bądź. Jakie pitos?
Pieniądzów.
Wsadź se go w pitos, to będziesz miał kamień pitos.
Pieniądzów.
Nie zjedz! <laughs> Co ty zrobiłeś?
Dobrze, że nie mam zębów.
No teraz już na pewno. Jeżeli jakieś kiełkowały, to teraz na pewno już nie masz zębów. Od kiedy się wpierdziela kamerdole w ogóle? To były do ogródka tam, żeby w krzaczki posadzić.
To a przed chwilą narzekałeś na te krzaczki, nie? Poczekaj, ja muszę coś wszamać.
Ale gdzie ty mi do chaty wbijasz?
O!
Wypierdzielaj z mojej chaty. Już, ej, to... Tego się nie je, to jest woda, nie?
O nie, to nie, to nie, to...
To jest des. <laughs> To jest miska.
O, jest! Jest!
Jakie? To jest miska.
Dobra.
Zeżarłeś mi miskę na owoce. Przecież ty jesteś normalnie niereformowalny po prostu.
Oj tam. Oj tam, słuchaj. Teraz jestem w części drzewem.
Sąsiad? Słuchaj, ja idę się pobawić, bo mam super wypierdziany sprzęt 3000.
Mogę z tobą? Mogę z tobą? No ja nie mam kolegów.
Nie, nie, nie. No a jak się myślisz, dlaczego?
Jestem taki sam jak palec albo coś tam.
Co to za jakiś szantaż emocjonalny teraz ty tutaj mi wjeżdżasz? Co to ma znaczyć w ogóle?
To nie jest szantaż.
Czy ty? No jak to nie? Ja widzę po twoich oczach, że ty robisz smutną buzię teraz w moim kierunku.
No bo ja zawsze chciałem mieć kolegów. A to nikt mnie nie lubi.
Okej, specjalnie dla ciebie dzisiaj startuje specjalna promocja Pnerumetata dla ciebie i specjalny przyjaciel, którego możesz wynająć na godzinę już za 29,90. Idziesz na to?
Jej!
<laughs> Widzisz,
Jeszcze jak? Rachunek wyślij ojcu.
<laughs> ja to zawsze miałem łeb do interesu.
Co mnie taki jajowaty. Dobra, słuchaj kolego, to skoro już się kumplujemy, ale tylko dlatego, że mi płacisz, a nie dlatego, że się faktycznie kumplujemy, to pozwolę ci użyć z mojego nowego baseniku 3000, który napierdziela wodą pod ciśnieniem, ale musisz uważać, bo ta woda pod ciśnieniem często lubi wejść w pieluchę, a wtedy robi się nieprzyjemnie i mokro.
O nie, mokra pieluszka, to...
Tak, tak. I tu miejsce na twoją reklamę pieluchy. <laughs> Tak powinieneś robić, kurde. Jak...
Producent pieluch, prosimy o zgłoszenie się.
<laughs>
Do kogo ja to mówię? Nie wiem. Mam jakieś dziwne.
Do buzi widzę w tym niebie.
O!
A co to są? To sobie tak...
To kostki.
Nie wiem, co to jest. No kostki, no takie o.
Grałeś kiedyś w gry planszowe?
Grałem w gry planszowe. Nie, nie grałem w gry planszowe. Jestem za młody. Wszystkie gry planszowe, które ja kupiłem, były od 3 lat i ja uważam, wiesz co? Ja uważam, że ktoś się powinien zainteresować tym tematem, bo to jest skandal. Jak ja mam 3 miesiące i ja nie mogę grać w gry planszowe po prostu.
Dlatego trzeba łamać zasady.
Nie, nie wolno łamać zasad. Jak łamiesz zasady, dzieją się złe rzeczy.
Poza tym, jak nie umiesz czytać cyferek, ja na przykład nie umiem trójki, więc mogę grać w gry planszowe.
Aha. Bardzo fantastyczna historia. Ty, dobra, robimy tak. No pierwszy dzień, no wiesz, ile mi zajęło nadmuchanie tego dziadostwa? Przecież ja sobie płuca wypłukałem, całe te wydmuchałem razem z tym.
Ale brzuszek dalej jest.
A, sześciopak zrobiłem. A co ty mi teraz robisz?
No, sprawdzam, patrzę.
Czemu wąchasz moją pieluchę teraz w tym momencie? Jesteś jakiś nienormalny.
Czysto masz.
No właśnie nie do końca.
Po prostu sprawdzałem, czy się nie obsrasz przed użyciem tego.
To jest taki... O!
<gasps>
Halo? Sąsiad?
Żyję!
A!
Żyję!
Nie! Nie, jestem na drugiej stronie ulicy. Ej, ty macie pole siłowe po drugiej stronie ulicy.
O nie.
Ale sztos.
Wiesz, jak ciężko jest uciec z niego? To jest straszne. Rodzice mi nie pozwalają wychodzić na dwór.
A.
Dlatego nie mam kolegów.
A jak teraz wrócisz? Czy ty masz w planach nie wracać niby? O nie, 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 tak się bawić nie będziemy. Ty u mnie nie zamieszkasz.
No proszę.
Nie ma nawet takiej... O, nie ma nawet... Nie, nie, nie.
No weź.
Mam już... No, no.
No.
A co umiesz robić? Umiesz gotować?
Umiem.
Umiesz... Tak? Umiesz...
Mhm.
O, ty umiesz gotować?
Ja jestem...
Szybko się uczysz.
Tak.
Aha. No dobra. A za darmo?
Do trzech spaleń w kuchni będzie cacy.
Gratis. Gratis. <laughs> Dobra, okej, dobra, przyjmuję cię w takim razie.
Zjadłem butelkę.
Od dzisiaj pracuję... Ech. Dobra, mniejsza z tą butelką. Najwyżej ją wystraż ekologiczny plastik, biodegradowalny. Słuchaj, teraz musimy przejść na drugą stronę ulicy. To nie będzie zbyt bezpieczne, bo jeżdżą, widzisz...
Lewo, prawo, lewo, prawo.
Czemu przejście dla pasów nie ma? W ogóle tu powinno być ograniczenie prędkości, przecież to jest osiedle jakieś. Biegnij, biegnij! Uważaj, stop, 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 stop. A ty biegniesz w ogóle? Ty umiesz biegać? Go, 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 go! Spider-Man!
Bo czasem wiesz, czasem łatwiej, lepiej mi na czworaka.
A!
Jakie tu błoto jest w ogóle, ty zobacz tutaj jakie... Co ty robisz?
Maska błotna jest najlepsza na mordę. Tak.
<laughs> Tobie już nic, nawet błoto nie pomoże. O, tam jest coś! Wow! Ej! A, ty nie dałeś rady. Rip Hasiek.
Poczekaj. Poczekaj. Raz, dwa, trzy.
Żegnaj, Hasiek, będę o tobie pamiętał.
Ała!
Byłeś świetnym kompanem przez 3 minuty, ale się skończyło.
Ała! Przecież mieszkam u ciebie!
<laughs> Ale nie przeszedłeś przez płot, więc nie powinieneś się odzywać. W ogóle ty nie żyjesz teraz w tym momencie. Nie wiesz, jak ta zabawa polega?
Jak...
Jak nie przeskoczysz przez płot, to udajesz martwego. Nigdy się w to nie bawiłeś? A jednak przeskoczyłeś.
Nie. Żyję!
Zepsułeś fajną zabawę. Żyję.
Uhu!
<gasps> Ja cię pobujam! Ty, pa!
Pobujaj mnie!
Ała, ale...
Uuu!
Ała, weź! Ale czekaj, bo ja cię muszę rozpędzić, czekaj, bo ja teraz moją mocą kinetyczną...
O!
A, no przestań mi tą pieluchą po głowie! No przestań mnie <laughs> mieć pieluchą po...
O! No bo no jak mnie huśtasz, no?
No to przestań mi dupą latać po... O, no nie wierzę w ciebie po prostu.
No huśtać nie umiesz.
No ja nie umiem huśtać, pa, jak cię rozpędzę zaraz. Myk! I myk!
Uhu!
No, musisz sobie wyobrazić to po prostu.
Uhu! Uhu!
Tylko mnie...
Ua!
<laughs>
Uhu! A!
Oj, chyba było za wysoko.
Teraz ty musisz dalej skoczyć. Zobaczymy, kto jest lepszy.
Okej, a czekaj, bo ja chyba w złą stronę siedzę. Czekaj.
<laughs> Ale to w tym kierunku się huśtamy.
Backflipa robię!
Sharikan, to nie tak!
Backflipa! Wow! Widziałeś co? O kurde, czekaj, zepsułem! Hasiek, ratuj!
Sharikan, idę ci pomóc.
Zepsułem huśtawkę!
Idę ci pomóc, czekaj, wejdę po zjeżdżalni.
Zepsułem huśtawkę! Moja nowa huśtaweczka! Rozdupcona cała, no i co się tam... No wow! No i co? No i co?
Naprawimy później.
Jak naprawimy później? To teraz! Starego nie było tyle czasu, zrobił mi niespodziankę, a ja już ją zepsułem.
Ej, czy to twój stary tam jest? Na tym billboardzie?
Tak, on teraz pracuje w reklamie, no. On sprzedaje zadowolenie, uśmiech swój sprzedaje. Robi dla pasty do zębów, czy coś tam, nie wiem.
Ja. Ale to jest Datmart, to chyba jakiś supermarket.
Nie, bo on jest jak ten Bill Gates albo ten łysy z Amazonu.
<clears throat>
On jest taki bogaty teraz, nie? On jest, mówię ci, zjeżdżalnia!
Łysy Brothers. Ty, to...
Zaraz, czekaj, bo ja umarłem chyba. <laughs> O nie, czekaj, jeszcze!
A. Pomogę ci!
<laughs>
Uhu!
Jak ty mi chciałeś pomóc teraz?
Nie wiem, przepchać cię.
Myślisz, że ja jestem... Przepchać mnie? Oj, przepychałbym cię.
Idę po jabłuszko.
To brzmi... Ej, to brzmi w ogóle jak nowa nazwa teledysku. Przepychałbym cię.
Jakby leciała muzyka. Przepchnę cię, o tym dzisiaj sobie marzę.
Macie fajerwerki! Lecimy w kosmos? Albo nie, to nie dziś.
Nie, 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 nie dzisiaj, nie dzisiaj. Dzisiaj jesteśmy na zjeżdżalni. Jesteś u mnie w gościach, więc bawimy się w to, co ja chcę, a ja chcę zjeżdżać na zjeżdżalni. Więc idziemy.
No ok.
No czekaj, bo to... Czekaj, bo mi się schodki zepsuły chyba. Czekaj, ja cię Dobra, robimy tak. Jedziemy i się wybijamy i kto dalej poleci, okej?
Dobra, jestem gotowy.
Ale ty mnie słuchasz? Na pewno? Nie wyglądasz. Okej, i nie ruszaj się, nie ruszaj się. Dobra, pa, ja teraz się rozpędzę. Jak się tam rzucę.
Chyba lepszy jestem.
Czekaj, bo to był false start. To był false start.
Znaczy... O, Sharikan, jaki ty dobry jesteś!
<laughs> A teraz mi się podlizuje, żebym cię nie wyrzucił z domu?
Udało ci się!
O, nie ze mną te numery.
O!
Nie ze mną te numery. Czekaj, już, a czekaj, bo mi... A, nogi mi ugrzęzły w desku. A! No czemu ja jestem...
O, udało ci się! Jesteś dalej ode mnie! Tak!
To niesprawiedliwe, to tylko dlatego ty poleciałeś dalej, bo ty masz kapelusz, że on działa jak samolot. I pewnie rozkładasz ręce i udajesz, że jesteś samolotem. O nie, ja się tak bawić nie będę.
Ręce śmierdzą trochę potem, na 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 na.
Co to mamy? Choinkę! Ktoś ubrał nam choinkę już.
Czy...
Ja, Wigilia za niedługo. Ale fajnie.
To ty jesteś ten mądrzejszy, a to nie jest choinka.
Mamy drzewko. Jak to nie jest? To jest choinka, taka nowoczesna.
Czy ty mieszkałeś w... Ja mieszkałem w meksykańskiej Kanadzie, ja wiem, jak wygląda choinka. To nie jest choinka.
A wy skąd możecie wiedzieć, jak wygląda w meksykańskiej Kanadzie choinka, jak wy tam nie macie takich rzeczy? Bo to jest Polska.
Mamy tam...
To jest polska choinka 2022. Ona reprezentuje wszystko to, co w Polsce najlepsze.
Biedę?
<laughs>
Przepraszam. Przepraszam. Ja nie chciałem.
Ej, a czy to nowy Big Daddy Wood Shredder? Ciekawe do czego służy. A co to jest taki duży przycisk? Jakbym go wcisnął, to co się stanie?
To wygląda, jakby klucz trzeba było wrzucić.
<gasps> Faktycznie! I tu pewnie to jest taka... Ej, mam kluczyk! Ale to nie był zbyt sprytnie schowany, że tak powiem. No to czekaj, odpalamy.
Wow!
Oj, <laughs> zjadłem go!
Wiesz co, drugi kluczyk jest chyba w tym, w aucie, w małym.
Skąd wiesz takie rzeczy?
Bo ja
Jak nie, to zamówimy sobie na dada.com.
mam taki samochodzik i ja wiem, że tam kluczykiem trzeba i wtedy jest...
Ty masz samochodzik. Zepsułeś mi huśtawkę, ja już ci policzyłem, to minus 2000, kurde.
To ty się huśtałeś wtedy!
<laughs> Tu jakieś niewidzialne pole jest. Ech, idę ci pierdzieć. Ej, podziel się jabłkiem w ogóle, bo ja jestem głodny. A, bo ja zjadłem kluczyk.
Czekaj.
Mam za dużo żel...
O. Poczekaj.
No.
Jest na ścianie.
Fajny kolega z ciebie, wiesz? Ja se to zapamiętam, będziesz chciał coś.
To ja skoczę do lodówy.
Takie z ziemi mam jeść? Nie do... Czekaj, gdzie ty idziesz? Kaj ty idziesz? Wracaj mi tutaj. Co to jest? Co to jest w ogóle? Co to ja zjadłem? Czemu ja to zjadłem w ogóle? Co tu się wyprawia w tym domu? Tu jakiś nawiedzony...
Ech.
Czy ty mi wyciągnąłeś banana z lodówki?
Nie, z miski.
Aha. A miskę też zjadłeś?
Nie.
Ty, wiesz co, bo ja w ogóle się...
Widzisz? I tu jest klucz.
Ja rozkminiłem taką jedną rzecz, bo ja miałem Fafika, takiego pieska, ale on mi gdzieś znikł.
No. Na poszukiwania wsiadaj.
Dobra!
Mam licencję.
A masz kluczyk? A co ja zjadłem? A tu jest kluczyk! <gasps> Ku przygodzie! Nie tam, w drugą stronę, gdzie ty jedziesz?
No chciałeś Fafika znaleźć.
Ale gdzie?
O.
Co to? A, o. No. Ale Fafik na ulicy nie jest! Co ty robisz? Wracaj tam!
Tak?
Odpalamy tego shreddera!
Tak jest.
Kto ci dał prawo jazdy, ja się pytam. Jak ty jeździć nie potrafisz.
Ja umiem jeździć dobrze.
Nie, nie umiesz jeździć. Aha. <laughs> Chyba pole siłowe od sąsiadów tutaj.
No czasem tak wiesz, one czasem tak ucieka. No gdzie jest Fafik?
Ty, no nie wiem.
Iu.
Czekaj.
Widziałeś tego drifta? I zaparkujemy.
Czekaj, czekaj, stój, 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 bo tu kluczyk, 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 kluczyk był.
No jest tu, no jest tu z tej strony.
Wyciągnij go, wyciągnij go.
Dobra.
I wsadź to tu do dziurki. <gasps> No ale zostaw to! Ja pierdzielę, ty!
Uuu.
Trzeba wejść do środka i zobaczyć, coś tam jest.
Rzucam! O.
Nie! Nie, bo zapchasz, zostaw to. Trzeba wejść do środka i zobaczyć, co tam jest w środku.
Uuu.
Ty patrz, jakieś fajne kolce. Pewnie zabawa to jest jakaś.
To chyba...
Idź.
A po stópkach? Może to jest drapak do stóp?
<laughs> Po pleckach nie cię... <laughs> No i tak się pozbyłem sąsiada. Łatwo. <laughs>